Etap czternasty, jedziemy, a właściwie wspinamy się, proszę Państwa, z Tarbes do Tourmalet, czy na Tourmalet. Ehm, napisano już, proszę Państwa, o tych wjazdach na królewski szczyt w Pirenejach, kolarski królewski szczyt Tourmalet, napisano książki. E, kronikarze zapisali, że po raz pierwszy kolarze wspinali się na Tourmalet w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku i wygrał Octave Lapize. To należy odnotować oczywiście z kronikarskiego obowiązku. Natomiast gigant Pirenejów, bo tak nazywany jest Tourmalet, wzbudza zawsze olbrzymie zainteresowanie. Ale tylko dwukrotnie metę wyznaczono na samym szczycie Tourmalet. Tylko dwukrotnie w całej historii wyścigu. I w siedemdziesiątym czwartym roku po raz pierwszy była meta na Tourmalet. Wygrał Jean-Pierre Danguillaume. Tak, Państwo się nie mylą. Jean-Pierre Danguillaume w sześćdziesiątym dziewiątym roku został zwycięzcą wyścigu pokoju i pokonał wtedy młodziutkiego, kompletnie prawie nieznanego kolarza, jakim był późniejszy czterokrotny zwycięzca wyścigu Ryszard Szurkowski. Szurkowski był drugi, pokonał go czterdzieści parę sekund ten Jean-Pierre Danguillaume, który jako pierwszy przejechał e, linię mety na szczycie Tourmalet, chociaż nie był wielkim góralem, był takim średnim góralem, ale bardzo dobrym kolarzem e, zawodowym. W siedemdziesiątym czwartym roku więc Danguillaume, a potem w dwa tysiące dziesiątym roku ten sam etap, czy etap na Tourmalet, kończący się na Tourmalet, na przełęczy, wygrał e, Luksemburczyk Andy Schleck po e, ucieczce, której towarzyszył mu Alberto Contador. No ale Schleck był lepszy na szczycie. A ja pamiętam, jak na tym Tourmalet, bo byłem na tym wyścigu w dziewięćdziesiątym trzecim roku, właściwie z Tourmalet, bo to pamiętam, e, wspaniałą walkę z Romingerem i Indurainem prowadził nasz Zenek Jaskuła. E, troszkę na tym, e, może zabrakło mu może troszkę odwagi, może zabrakło też współpracy Romingera, e, żeby zgubić Induraina, kiedy obydwaj zjeżdżali e, z Tourmalet. No ale było jak było, wspaniały sukces Zenka Jaskuły, bo był trzeci e, na mecie w Paryżu w klasyfikacji generalnej wyścigu. Na przełęczy też znajduje się pomnik Jacques'a Goddet. Jacques Goddet to wielokrotny dyrektor Tour de France. Piastował tę funkcję od trzydziestego szóstego do osiemdziesiątego siódmego roku, czyli przez ponad pięćdziesiąt lat i był szefem dziennika sportowego L'Equipe.